Cześć, z tej strony Chris, witam na moim <clears throat> farmie w, na mapie Horsch Agrovation. Eee, zobaczmy, co my tu teraz mamy. Eee, tutaj puściliśmy pracownika na tym świeżo kupiony, kupony, kupionym polu i siejemy sobie jęczmień. Znaczy pracownik sieje. Tutaj za chwilę będziemy robić albo belę trawy, albo kiszonki. Myślę, że belę trawy. Zobaczymy, ile jest. Ewentualnie jeszcze siano będzie, bo powoli trzeba się przygotowywać do hodowli krów, więc na szczęście w farmingu można to zrobić tak, że no, przygotuje się wcześniej siano, przygotuje się kiszonkę, słomę, a to nie będzie nam się nie zepsuje. To nie jest prawdziwe życie, więc tu możemy o tyle łatwo zrobić, bo w rzeczywistości tak się nie da. Tu puściliśmy pracownika, który nam kosi trawę i myślę, że w tym momencie będziemy za chwilę robić jednak kiszonkę z niej, bo kiszonki nie mamy. Trawę jakąś tutaj mamy w magazynie. Ile mocy potrzebujemy do naszej prasy? Czy możemy to już robić sto pięćdziesiąt koni? To możemy o właśnie tym naszym małym, fajnym dojczwarkiem zrobić. Gdzie schowaliśmy prasę? Stoi na wierzchu. No niestety to prasowanie trzeba robić ręcznie. Tu mamy taką prasę Pottingera, moim zdaniem jedna z lepszych, dlatego że potrafi prasować i owijać jednocześnie. Nie trzeba tego oddzielnie robić. Natomiast ma zaletę lub wadę, to znaczy dlatego, że ona ma rozmiary beli od stu dwudziestu pięciu a sto dwadzieścia pięć, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Natomiast jeśli idzie o owijanie, owija sto dwadzieścia pięć i sto pięćdziesiąt. Więc minus mamy taki, że jeżeli zbieramy trawę i weźmiemy rozmiar sto dwadzieścia pięć lub sto pięćdziesiąt, to niestety za każdym razem wyjdzie nam kiszonka. Natomiast jeżeli chcemy zebrać sobie trawę, to musimy wziąć rozmiar sto osiemdziesiąt i wtedy zrobi nam trawę bez owijania. Więc tak naprawdę tą prasą możemy zbierać i robić jednocześnie i kiszonkę, i możemy robić siano czy trawę, czy słomę. No wiadomo, że najsensowniej to są duże bele, natomiast no, przy robieniu kiszonki no nie ma wyjścia, trzeba robić te sto pięćdziesiątki, trochę mniejsze, no bo inaczej jak zrobimy sto osiemdziesiąt, to nam schowa trawę. O, zaraz zobaczymy animację owijania. A nie poszła, czyli była wzięty rozmiar jeszcze pewnie poprzedni, gdzie była słoma i była zaczęta sto osiemdziesiąt. No i no to jest właśnie to, że jeżeli w, w zbiorniku jest trochę trawy, czy trochę słomy na przykład i zaczęta bela sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, no to nam dobije trawą do reszty i całość przemianuje, że to jest trawa. Nie możemy jej rozładować wcześniej. O, i teraz ładnie owija. Mamy włączony zrzut automatyczny. Tutaj jest, z tego co pamiętam, z dodatkiem kolorów, kolorów zrobiony, tak żeby było no, dość ładna taka, powiedzmy, jaskrawa beleczka. Także tu pracujemy, będziemy robić kiszonkę. Potem przewieziemy to do magazynu i jak kupimy oborę, to już będziemy mieć część pokarmu dla krówek. Ale przed zakupem obory, no trzeba troszkę będzie pieniędzy zarobić, więc za chwilę zobaczymy, kiedy możemy sprzedać płody, które już mamy zebrane w magazynie. Ja tutaj jeszcze praktycznie nie sprzedawałem plonów, były chyba dwa razy zebrane, czy trzy razy i zostawione jakoś tak przechodziłem ten termin, kiedy jest najwyższa cena, że są duże magazyny, a że pieniądze jakieś uzyskiwałem ze sprzedaży kiszonki, która mi się nie mieściła w magazynie. Teraz zresztą też czekamy na kiedy kukurydza będzie się nadawała do kiszonki, żeby dokończyć nasz test.
I tu mamy owsa bardzo dużo, zresztą jęczmienia też. Najwyższą cenę mamy w grudniu jednego i drugiego zboża, a mamy luty. No przegapiliśmy, mamy prawie rok czekania. No, na szczęście w farmingu to nie jest dużo. A teraz przy następnym owijaniu zobaczymy, jak tam nasz pracownik sobie daje radę z zasiewem. O właśnie, tak, coś czułem, że on gdzieś przejechał i mu się o, naraz odechciało pracy. Nie wiem, czy co z nim zrobić. Sam się w sumie zwolnił, bo trzeba było zatrudnić następnego, no ale to tak. Ten kosi ładnie. Tu mamy kosiarkę, która ładnie zrzuca do środka. Tworzy jeden pokos, to jest z tego co pamiętam Kubota. I jedziemy dalej robić. O, właśnie to jest to. Jak wyskoczymy, przeskoczymy do innego ciągnika i wrócimy z powrotem, to prasa ulega wyłączeniu i trzeba ją włączyć od nowa. Yy, nie ulega podniesieniu zabierak, zbieracz trawy pokosu, ale ulega sama prasa. No i wtedy jak pojedziemy, no to będzie, nie będzie zbierał, no bo prasa nie będzie działała. Zabierak jest opuszczony, ale prasy jako takiej nie ma, więc działającej otóż. No i teraz już możemy jechać dalej, on sobie będzie to owijał i jak owinie, wyrzuci. Gdybyśmy założyli mu pojedynczą kosiarkę z przodu, to w sumie moglibyśmy go puścić automatycznie jako pracownika. Z tym, że no, te przerwy nie zatrzymywałby się na czas wyładu, przerzucenia beli do tyłu, więc no, te odcinki by zostawiał puste, niezebrane. Niestety nie udało mi się jeszcze zrobić tak, żeby podpiąć na przykład dużą kosiarkę, w sensie podpiąć kosiarkę z przodu, kosiarkę z tyłu i za to podpiąć jeszcze prasę. Nie ma takiej kosiarki, niby jest tam któraś kosiarka, która ma na zdjęciu wyprowadzony wałek do tyłu, ale no niestety nie udało się podpiąć. Ciekawe, jak to w rzeczywistości, w tym życiu, czy to by tak zadziałało, czy nie.
Bo wiele rzeczy jest takich, gdzie, no tak jak chociażby tu możemy headery wymieniać między ciągnikami, między kombajnami. Natomiast no, chyba w życiu sądzę, że będzie miał każdy producent swoje. Tam jakieś mocowanie być może da się podpiąć, ale pewnie trzeba coś przerabiać albo jakąś przejściówkę zastosować. O, tu chyba będziemy musieli kawałek zasiewu dokończyć ręcznie, bo, bo tak głupio będzie wyglądało na tym polu, jak to zostanie. Opuścimy, włączymy, a może trochę za wcześnie, ale może nie stracimy za dużo nasion. O, później tutaj po żniwach trzeba będzie słomę też sprasować, zostawić sobie, bo niezależnie czy, czy będą krowy, czy będą świnie, to tak czy tak jest potrzebna słoma. Zresztą dzięki temu będzie tworzył się obornik, który możemy wykorzystać jako nawóz. No, no tu będą za chwilę będzie nas czekał zbiór ziemniaków na tym polu kupionym, nie posadzony przez nas. O, przejechaliśmy, a wiadomo. W końcu to jest ciągnik i niekoniecznie musi po drogach jeździć. Staw, puśćmy go teraz, żeby jechał na gospodarstwo, a nie stał gdzieś pod chmurką. Tu go może zaparkujemy gdzieś, ale myślę, że o, no, wyjedźmy nim na asfalt, czy, czy tam w miejscu wybrania gdzieś miało coś być, to zróbmy coś takiego, ten będzie czego. Tu każmy mu stanąć, dojechać na drogę. O, dalej mówi, że nie może dotrzeć do celu. Hm, ciekawe. Droga prosta, no właśnie tak to, tak ci pracownicy czasami działają. Fajnie, jest to znacznie lepsze niż na przykład w siedemnastce, gdzie tylko można było pracować pracownikiem. No ale ma też swoje wady. Jak na razie od początku premiery mniej więcej te wady są takie same, nie zostały poprawione. Ciekawe, czy kiedykolwiek będzie próba poprawienia ich, czy dopiero w następnej może wersji farminga będzie to działało lepiej.
A może po prostu tak już zostanie, no i, i nie będziemy mieć wpływu na to. Dobrze, owijajmy dalej. Na początku zresetowałem licznik bel, więc zobaczymy, ile zrobimy. Na razie mamy dziewięć sztuk. Jak widzicie, przy okazji testu, no ta prasa już dość sporo zrobiła, bo czterysta czterdzieści dziewięć bel, aczkolwiek yy, kilka razy była brana, wypożyczana inna prasa, taka też Pottingera, ale ala stacjonarna. To na jed-, z jednym odcinków wcześniejszych jest pokazane, jak to było robione. Myślę, że przy robieniu kiszonki z kukurydzy no zobaczymy. Albo wypożyczę prasę taką stacjonarną z dodatku Goweil, albo czy Geweil, nie wiem jak to się do końca wymawia, bo to akurat niemiecki nie jest taki jakiś dla mnie dobrym językiem do wymowy. Albo weźmiemy też tego Pottingera stacjonarnego, bo szczerze mówiąc taka jazda, wydaje mi się, że szybciej przejedzie się nawet przyczepą zbierającą, jeśli o to idzie, a niż prasą. W sumie nie mamy za dużo do zrobienia, to możemy sobie o, przyspieszyć czas, żeby leciał, będzie szybciej. O, już mamy siedemnastą, to za chwilę będzie następny miesiąc. Może jednak zwolnię, bo to będzie chyba za szybko. Bo bym prawdopodobnie nie zdążył przed nocą zebrać, a zbieranie na światłach, poszukiwanie to jest takie.
Mało ciekawe. O, tu zostawiłem właśnie. Tak by się działo, gdyby to było automatyczne, ale nie przejmujemy się tym w ogóle, ponieważ najprawdopodobniej następne stąd pokos będzie zbierany, przy następnych sianokosach będzie robione siano i zbierane, też prasowane. Natomiast siano ma to do siebie, że zresztą w ogóle trawa w farmingu ma to do siebie, zresztą wszystkie płody, które są, że jak się je zostawi, to one nie zgniją, no po prostu będą cały czas. I ta trawa, która teraz zostanie po przetrząśnięciu, zostanie dalej sianem i nam tylko zwiększy ilość siana z następnego zbieranego pokosu, więc w sumie nawet jeżeli zostanie, to się nic złego nie stanie. Zaraz zobaczymy, jak tam nasze kurki, czy coś już zaczęły dziobać, czy jakieś jajka może zaczęły znosić. Bo jak wiecie, pewnie mamy tutaj już owce, mamy już kury, więc owce mamy, o, dorastają, kury, o, dopiero startują. Szklarnie nasze, jak tam stoją, hmm, też mało. Ale <clears throat> jakby to powiedzieć, e, przędzalnię, no dowiozłem do przędzalni bawełny, ale zapomniałem jej włączyć i zastanawiam się, dlaczego nie pracuje, nie tworząc tkaniny. No, jak to mówią, pewne choroby nie bolą, ale to na tym nogi cierpią. A jeszcze parę przejazdów i będzie. A może do dwudziestu bel dobijemy. Zobaczymy potem, jak bardzo to będzie schodziło przy karmieniu krówek. A prasa piszczy, krzyczy, że jest pełna, że się zbliża.
Natomiast też ostatnio ciekawe rzeczy się dzieją, to znaczy, jakby to powiedzieć, następuje coraz większa unifikacja w ciągnikach. Jedna firma wykupuje drugą, co nawet widać na, tutaj też na farmingu, gdzie mamy chyba sporo podobnych ciągników i one są, a wręcz identycznych. One nie są podobne czy identyczne dlatego, że ktoś poszedł na łatwiznę, tylko no, niestety w prawdziwym życiu jedna firma przejęła drugą, kupiła trzecią, połączyła się z czwartą i w tym momencie zmniejszyła się ilość producentów. Tak jak mamy Akko, nie wiem jak to się dokładnie wymawia. I tutaj mamy, nie wiem czy to akurat będzie, mamy jako ideal. Możemy mieć brandowany ten kombajn jako Fendta, możemy mieć jako Massey Fergusona, możemy mieć jako Challengera, a to jest tak naprawdę cały czas ten sam kombajn. Eee, tak samo tutaj mamy ciągnik, niby Fendt z serii tysiąc, ale też może być jako Agco Challenger, Jens Machinery, Fendt. Dziwne, że nie ma Massey Fergusona, bo to jest w tym momencie jedna firma, z jednej fabryki wychodzą. No tak jak i w samochodach osobowych to mamy dokładnie to samo, dzieje się na rynku ciągników i kombajnów. Czy tak jest lepiej? Nie wiem, wydaje mi się, że nie do końca, ale nie mamy na to wpływu, bo zawsze konkurencja wpływała na polepszenie jakości produktu, a ja wiem, że te produkty są już wysokiej jakości, ale zawsze można zrobić coś lepszego. Tak samo możemy zobaczyć, chyba w siedemnastce farmingu to było fajnie widać przy którymś kombajnie Grimme, o ile dobrze pamiętam, do ziemniaków, który miał napęd gąsienicowy, Terra coś tam, jest dokładnie taki sam jak ten napęd w, chyba w tym klasie, który tutaj jest, który tu mamy na gospodarstwie, w Lexionie, ten gąsienicowy Terra, Terra Track to się chyba nazywa. Dokładnie to samo było w którymś kombajnie Grimme do ziemniaków, no ale no tak jest po prostu, ktoś zrobił to, wyprodukował ten rodzaj napędu gąsienicowego, a potem sprzedaje go innym producentom.
I jest montowany do różnych maszyn. Niestety z drugiej strony może to ułatwiać w razie jakichś uszkodzeń dostęp do części, no bo powiedzmy im więcej maszyn z danymi częściami, tym mniejsze prawo, tym większy dos-, łatwiejszy dostęp do nich powinien być. A fakt, że w farmingu no w miarę starają się oddać rzeczywistość, bo na przykład firma O X, bo teraz był dodatek, wyszedł z sprzętem do rozwożenia gnojówki, tak zwanymi wozami asenizacyjnymi. No wcześniej ta firma, ten sprzęt występował, przynajmniej jedna maszyna w farmingu, ale była pod inną nazwą, no bo w życiu, w rzeczywistości też się nazwa firmy zmieniła i no tutaj można powiedzieć jako plus dla producenta gry, że jednak zachowuje to i w miarę aktualizacji po prostu zmieniono też markę sprzętu będącego w grze. Wyładujmy ostatnią belę. Niech ona się zapakuje. Pozbierać je pozbieram już pewnie poza odcinkiem. Także jeżeli się Wam podobało, to zapraszam do oglądania następnych. Możecie dać kciuk w górę. Nie musicie, ale jak się potem podobało, to dajcie.